Witam wszystkich dekowiczów. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie małą gierkę Costume Quest 2. Zobaczmy, z czym to się je. Nie miałem jeszcze przyjemności, także zobaczymy. O, ciekawe. O, karcianka. Zapowiada się fajnie. Exit Game. Mysterious Portal, zobaczmy. <laughs> Ten jest okiem. <laughs> Ma taki hełm. Ale fajnie zrobione są te dymki. Z pogawędkami. No zobaczmy, czy to portal do domu. Mamy jakąś drużynę. Może będziemy zarządzać nią. Reynold. Najodważniejszy. <laughs> Teraz będą się spierać, kto wchodzi pierwszy. Ale ty jesteś okiem. No mamo, już się biją, patrzcie. Będą rzucać monetkę. Kto wchodzi pierwszy? To chyba nie ma znaczenia, bo i tak wejdą wszyscy w końcu. <laughs> No, gratulacje. Kolega go pchnął już. Taki kolega. Ale fajny, fajny styl gry jest, powiem wam. Taki trochę kreskówkowy, komiksowy.
Patrzcie. No, przemieszanie takie styli, ale fajne. No dobra, ja się mogę jakoś tu przemieszczać? <laughs> No tam trwają przygotowania do Halloween party. No, przepraszam. <clears throat> Pukam ciągle słuchawkami w mikrofon, bo tu mam przy blisko głowy. No i co? Coś się będzie działo później? O, straszne jakieś. Graficznie ciekawie to wygląda, powiem wam. Takie przemieszanie styli różnych. Oho. Teraz coś się wydarzy. No i co, wchodzimy? Talizman voodoo. Oho, jakieś potwory ściągnął. Patrzcie.
Ciekawe, jak walka będzie wyglądać w tej grze, bo tam widziałem jakieś karty. Bo chłop przeniesie ich gdzieś. A nie, kostiumy im tylko zabrało, patrzcie. I otworzył się portal. Jesteśmy w przyszłości. Everett i Lucy. Nasi ziomale z młodości. A jesteśmy w przyszłości. Mamy kostiumy. Zobaczcie, tutaj jakieś roboty krążą. Chyba zęba na logo. <laughs> Ninja. Ninja Samuraj. No, gierka ciekawie zapowiadająca się.
Czyli to będzie taka bardziej walka. Rozumiem. No nie mogę tego timingu wyczuć, powiem wam, jakoś takie dziwne. Dwa razy? Czy puścić? Nie, to już gra widzę nie dla mnie, bardziej dla Dawida. No. Czyli opierające się na timingach i to dokładnych timingach. Widzicie? Ciężka sprawa. <laughs> Nie dam rady. <laughs> To już nie jest gra dla mnie. Strasznie krótkie te okienka są. Ale tu już trzeci to już jest nudne, powiem wam, że wystarczy tych timingów. Już trochę lepiej, ale to jeszcze nie jest dobrze. No dobra, wypełniamy pasek. No jak to... Aha, special ability. Dobra. Dobra, jakiś mini tutorial mieliśmy. Tu mają jakieś skille. Zobaczmy, co tam się wydarzyło w tej przeszłości, czyli naszej teraźniejszości.
Jakieś duszki. Będziemy bić? W końcu? Witches. O, pełno tych duszków. Będzie bitka? Aha. Przemieniają się w superbohaterów i będzie akcja. Czyli akcje opierają się na timingach. Dobra. To ja jeszcze muszę widzieć, w kogo to leci. Słabo. <laughs> Ten jest jakąś... O cholera, nie w tego. Ale Reynold dostał bułę. Słabo. Czemu oni jego tylko biją? A nie dziewuszki? Ale on dostaje cały czas, zbiera, patrzcie. Dobra, jeden z głowy. No, taka jak na tą chwilę powiem gra nie za ciekawa. Czyli tu dowolnie bloki mogą przyjmować dowolnie, widzę. Któreś z nich. Dobra, ale czemu teraz? Dziwne. A już ma ten pasek naładowany. Headshot. Czyli zbieramy cukierki i XP. Dobra, ja myślę, że na tym zakończymy. Szybki pokaz. Widzicie, mamy levele, pewnie potem jakieś skille, różne inne rzeczy. Natomiast dzisiaj już więcej grać nie będziemy. O, tu można się zregenerować magicznym trunkiem. No gierka, powiem wam, ciekawa taka. Tylko ten system walki na tą chwilę uważam, że jest taki słaby. On pewnie się rozwinie później, ale to może w następnym odcinku. Także ode mnie na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam i do zobaczenia.